Tomasz Adamek dzisiaj troszeczkę w innym nastroju, gościsz bokser kropka org u siebie w domu, za co bardzo, bardzo dziękujemy. Tomku, miesiąc przed walką, powiedz, jak samopoczucie?
No przede wszystkim jestem zdrowy, forma jest, trenujemy bardzo ciężko, ale wszystko zgodnie z planem i stało te kilka tygodni. Mam nadzieję, że będzie ten błysk do, do trzeciego sierpnia i wchodzę do ringu, robię dobrą robotę i schodzę z ringu. Taki jest plan.
Powiedz mi, Tomku, co wiesz o swoim najbliższym przeciwniku, Tony Grano? Czym może cię zaskoczyć, poza tym, że na przykład nie wstawił się na konferencji prasowej ostatnio?
Znaczy wiemy, że na Florydzie trenuję, tak można powiedzieć, kto dostaje szansę ze mną walki, trenuje ponad wszystko inne, co, co, co mieli wcześniej. Czyli no każdy chce mnie pokonać, bo jestem na, na wierzchołku wagi ciężkiej. To jest normalne, więc ja te, też trenuję bardzo ciężko. Będę przygotowany na pewno na sto procent i zapowiada się świetna walka. On ma tam uderzenie z prawej ręki, przewrócił kilku gości. Na pewno jestem faworytem i zrobię wszystko, by wygrać w dobrym stylu.
Tomku, ostatnio, kiedy rozmawialiśmy, wspominałeś, że zeszłoroczne cztery walki to był ewidentny element przemęczenia materiału, byłeś naprawdę zmęczony i sam prywatnie powiedziałeś, że e, walka ze Steve'em Cunninghamem była również dla ciebie nudna.
No tak, bo jeżeli głowa chce coś zrobić, a nogi i ręce, ciało nie pozwala na to, to znaczy, że jest przemęczenie. Roger to zaraz widział na początku walki, ale zawsze mam wielkie serce do walki i wygrałem minimalnie, bo nie wygrałem tego wysoko, ale wygrałem zadając mocniejsze ciosy. I tak zakończyłem rok. Szczęśliwie Bogu dziękować, wygrałem cztery walki i trzeba było troszeczkę odpocząć, odpuścić ten trening, by zregenerować się bardzo szybko i powrócić właśnie na trzeciego sierpnia. Jest plan na dwie walki. Mam nadzieję, że te dwie walki w tym roku zrobię.
Właśnie, Tomku, rozwiewając wszelkie wątpliwości, wielokrotnie już powtarzasz, tłumaczysz, że nie kończysz kariery, że to nie są twoje ostatnie walki. Życzymy ci jak najdłuższej kariery, ale powiedz mi o najbliższych planach. I teraz, czy możesz mówić już o kolejnym przeciwniku? Będzie to jesienią, prawda?
Znaczy, gdybym mówił, byłbym niepoważny, jak możesz sięgać walki październik, listopad, gdzie nie odbyłeś jeszcze walki trzeciego sierpnia. Są plany, bo zawsze trzeba planować coś do przodu, ale wiemy, że trzeciego sierpnia muszę wyjść do ringu i wygrać i, i to jest najważniejsze dzisiaj U mnie. Jeżeli wygram w niedzielę, będziemy, będziemy myśleć o walce kolejnej. Taki jest plan. Nigdy nie wolno sięgać czegoś, czego nie ma. Także jest trzeci sierpień i, i na tym się skupiamy.
Tomku, widząc ciebie bardzo zrelaksowanego, wypoczętego, spodziewamy się, że naprawdę trzeciego sierpnia zaprezentuje się bardzo świeży Tomek Adamek, młody.
No wszyscy liczą, że, że wrócę do walk, tych cios za cios. No niestety nie mogę tak walczyć, jak walczyłem w wadze półciężkiej, bo, bo waga ciężka jest wagą ciężką. Jeden cios y, zmienia obrót walki. Wygrywając możesz jednej, w każdej chwili przegrać, więc pracuję nad techniką y, z Rogerem od trzech lat. Y, Zmienił mnie zupełnie, że nie walczę jak walczyłem. Nie przyjmuję czysto ciosów. Raz byłem tylko trafiony przez trzy lata, można powiedzieć czysto, przez Walkera, gdzie, gdzie ten, chociaż Kliczko też mnie tam trafił, ale oczywiście to nie były jakieś ciosy, które y, mnie ścięły z nóg, jak to było z Walkerem, no ale to błędy się popełniało i popełniać się będzie. Natomiast no, tych ciosów nie wolno przyjmować na głowę. Jeżeli będziesz je przyjmował, no to kariera jest wtedy, skracasz sobie życie, tak można powiedzieć, w boksie. Więc chcę jeszcze powalczyć, daj Boże zdrowia, te kilka walk stoczyć dobrych, dostać walkę o Mistrzostwo Świata. Jeżeli nie będę ciosów przyjmował, dotrzymam kroku, dotrzymam kibicom wielu, wielu emocji, dam siebie wszystko, by walczyć świetnie, bo pokazywać w ringu szermierkę na pięści i wygrywać. Nie przyjmować, a oddawać. To jest właśnie cała szkoła amerykańska. Nie, nie iść na wymianę cios za cios, bo no mówię, ciężka waga, jeden cios i, i pozamiatane.
Tomku, często w wywiadach e, wspominasz trenera. E, Dzisiaj chciałbym zadać ci pytanie, jak wiele znaczy dla ciebie współpraca z Rogerem? E, Widzę, że traktujesz go jako wielkiego mistrza. Jest to człowiek, którego filozofia odpowiada twojej filozofii życia, prawda?
No jeżeli widzisz, no, w ciężkiej wadze troszeczkę czasu spędziłem. Rozmawiam z tobą, nie mam jakichś, wiesz, blokad i tak dalej, nie jękam się. Pamięć mam, jak miałem za młodego chłopaka, więc to znaczy, że nie przyjmuję czysto ciosów. No bo jeżeli przy jej przyjmujesz, jesteś, roz, jak to mówią po boksersku, rozklekotany i, i wtedy trzeba bardzo szybko kończyć karierę, bo mam dzieci, mam żonę, mam dla kogo żyć, więc Roger mnie nauczył wiele i wciąż mnie uczy, bo nigdy nie będę umiał wszystkiego, bo jestem tylko człowiekiem i zawsze jakieś błędy się popełnia w ringu, właśnie gdy przychodzą emocje i tak dalej. Bo na treningu może wyglądać wszystko idealnie, jednak w ringu zawsze gdzieś może być jakiś błąd, tak jak było w walce z Walkerem. No, jeden błąd, opuściłem rękę i trzeba było szybko stawać z maty, bo jest osiem sekund. Dobrze, że mam twardą szczękę, bo inaczej byłaby lipa. Więc Roger to świetny, świetny nauczyciel i nie ma ich za wielu, niestety.
Słyszę pogłoski, takie głosy, że słyszę, ile ma telefonów, ile ma propozycji jechanie do Kalifornii, gdziekolwiek dzwonią, chcą jego, bo jest dobrym nauczycielem. Ale mam nadzieję, że, że ta współpraca będzie dalej trwała i zdobędziemy Mistrzostwo Świata, bo to jest moje pragnienie, mój cel.
Ale Tomku, powiedzmy, że Roger głośno mówi o tym, że jesteś jego ostatnim pięściarzem. W momencie, kiedy ty zawiesisz rękawice na przysłowiowym kołku, on pożegna się z, tracą, tre, z pracą trenerską.
On ma sześćdziesiąt dziewięć lat, jest w dobrej dyspozycji, bo przecież trenuje, nawet teraz nie ma go w domu, wyszedł, robi godzinny spacer i to bardzo szybki. Ciężarki ma na górze, widzę pompki, także on, on naprawdę dba o siebie. No ale powiedział tak, że ma też, dla, jak wspomniałem przed, przed chwilą, że ma wielu, wiele propozycji, by trenować młodych i tak dalej, jednak on powiedział, no mam sześćdziesiąt dziewięć lat i nie chcę podróżować całe życie, no bo to można powiedzieć, on od trzydziestego piątego czy czterdziestego roku jest na walizkach, więc yy, mówi, pora na starość posiedzieć z żoną w domu i, i powiedział, że jestem ostatnim pięściarzem, którego trenuję, chcę, bym, jak ja zakończę, powiedział, on też w tym momencie zakończy, także mam nadzieję, że będzie to Mistrzostwo Świata i jedna obrona i kończymy razem.
Tomku, nie lubisz wybiegać w przyszłość, ale jednak będę cię ciągnął w temat jesienny, wrzesień, październik lub listopad. Czy rzeczywiście docierają do ciebie głosy, że następnym przeciwnikiem po zwycięstwie trzeciego sierpnia może być Bułgar Kubrat Pulew?
Już Marcin, wspomniałem przed chwilą, że no trzeci sierpień to jest mój priorytet, trzeba walkę wyjść i wygrać. A w niedzielę będziemy już mówić o kolejnej walce, bo, no, bo nie mogę dzisiaj, no mówię, sięgać walki listopadowej czy października któregoś, gdzie mam walkę przed sobą. No bo tacy byli i, i źle się kończyło. No, myśleli o Mistrzostwie Świata, a przegrywali walkę ta, która była z marszu, więc nad tym się skupiam i, i Roger też nie lubi rozmawiać o przyszłości. Możemy rozmawiać jako, jako przyjaciele, ale dzisiaj no mój, mój cel jest walka trzeciego sierpnia, wygrać, być zdrowym, bo to jest najważniejsze, bo zdrowie jest jedno, zejść z ringu i wtedy myślimy o kolejnej walce.